Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o kolejnej aplikacji, z której bardzo często korzystam. Jest to aplikacja, która pozwoli Ci zmienić Twój telefon w zdalny wyzwalacz Twojego aparatu. Popatrz, jakie to proste. Jestem teraz na telefonie, ale w bardzo łatwy sposób mogę przejść na aparat. I teraz tak naprawdę wszyscy się zastanawiają, czy jestem na aparacie, czy też na telefonie. W filmie pokażę Ci, w jaki sposób połączyć Twój telefon z aparatem poprzez Wi-Fi oraz opowiem Ci o kilku rzeczach, które powinieneś zmienić w ustawieniach. Pokażę Ci też podstawowe błędy, które bardzo często powodują, że dana aplikacja jest źle oceniana. Skorzystaj z tego filmiku i ciesz się nowym wyzwalaczem. Aplikacja Camera Connect i połączenie Camera Connect z aparatami marki Canon. Wchodzimy w ustawienia naszego aparatu, wciskając menu. Wchodzimy w zakładkę ustawienia, podkatalog czwarty, nastawy komunikacji, ustawienie funkcji bezprzewodowej. Klikamy włącz. Pamiętamy, aby wcisnąć zezwól na połączenie NFC, set. Wpisujemy swoją nazwę urządzenia, która będzie widoczna w naszym telefonie. Klikamy OK. Wchodzimy w funkcję Wi-Fi i spośród wielu funkcji wybieramy pierwszą z nich, wyślij na telefon. Tutaj pojawia nam się opcja wysłania zdjęć, połączenia poprzez sieć Wi-Fi, czyli opcja druga. Korzystamy z Wi-Fi, która jest dostępna wokół naszego urządzenia. Jeżeli chcemy połączyć bezpośrednio nasz telefon z aparatem, klikamy opcję pierwszą, łatwe łączenie. W tej chwili pokazują nam się ustawienia naszego aparatu, Wi-Fi, z którego będziemy korzystać, oraz z kluczu. Musimy wejść teraz w nasz telefon, przejść w zakładkę Wi-Fi i spośród dostępnych sieci Wi-Fi powinna nam się ukazać nasza wybrana. Tak jak w tym przypadku jest to TMK-046. Wchodzimy w nią, wpisujemy nasze hasło, klikamy Connect.
Przechodzimy do naszej aplikacji. Pojawia nam się jeszcze tutaj informacja odnośnie sieci Wi-Fi, że nie posiada ona dostępu do internetu i czy chcemy ją zmienić. Wybieramy nie, czyli zachowujemy Keep. W tym wypadku pojawia już nam się nasza opcja, nasza kamera, do której możemy się połączyć. Klikamy w nią. Na wyświetlaczu aparatu klikamy potwierdzenie OK. Urządzenia już mamy sparowane i pojawia nam się kolejny widok aplikacji, widok, gdzie możemy tak naprawdę już wszystkie ustawienia wprowadzać zdalnie. Klikamy Remote Live View, mamy dostęp do podglądu. W dolnym rogu mamy wszystkie ustawienia związane z przysłoną, z ISO. Jeżeli chcemy wybrać interesujący nas punkt ostrości, klikamy na ekran telefonu. Aparat powinien automatycznie wyostrzyć. Jeżeli chcemy wykonać zdjęcia, klikamy środkowy przycisk. Jeżeli chcemy zobaczyć nasze zdjęcia, przechodzimy krok do tyłu, Image on Camera. Klikając możemy zobaczyć zdjęcia, które są zapisane na aparacie. Jeżeli chcemy podglądnąć inne zdjęcia, klikamy Select i wybieramy sobie inną kartę pamięci. W naszym przypadku mamy tylko zainstalowaną kartę pamięci Compact Flash, więc nie mamy takiej możliwości. W tych ustawieniach możemy sobie jeszcze zmienić plik, który będzie zapisywany na naszym telefonie, w jakiej rozdzielczości. W górnym rogu możemy również przejść na ustawienia dotyczące wideofilmowania. Jest tutaj bardzo dużo ustawień. Korzystanie z tej aplikacji jest bardzo przydatne, jeżeli chcemy wykonać zdjęcie i chcemy jednocześnie być na tym zdjęciu. Bez odchodzenia możemy sobie zmieniać różne opcje. Możemy sobie odpalić licznik, czyli po jakim czasie będzie zrobione nam zdjęcie. Możemy zmienić sobie ilość zdjęć, które jest zrobione i wiele, wiele innych funkcji, które standardowo są w każdym aparacie.
Zobaczmy sobie jeszcze na możliwość połączenia naszego telefonu z aparatem poprzez funkcję NFC. Klikamy Disconnect Camera, klikamy Yes, jesteśmy już odłączeni. Teraz sprawdźmy, jak to działa. W prawej części naszego aparatu przy slocie kart pamięci znajduje się czytnik NFC, dzięki któremu możemy przyłożyć nasz telefon i on powinien odpalić nam aplikację. I tak jak mówiłem, trwa łączenie, zaczekaj. Na ekranie telefonu komórkowego pojawia się funkcja wyboru sieci. Mamy tylko teraz za zadanie potwierdzić, klikając na aparat. Voilà, wszystko działa. Przedstawię najczęściej występujące błędy w połączeniu między Camera Connect a aparatem. Tymi błędami, które mamy w naszych ustawieniach i które nie pozwalają nam cieszyć się z tej aplikacji. W naszym przypadku po przystawieniu do slotu NFC wyskakuje taka informacja, coś jest nie tak. W pierwszym naszym odruchu przejdziemy do ustawień NFC. NFC jest włączone. Problem tkwi tak naprawdę w ustawieniach aplikacji, więc musimy wejść do ustawień aplikacji. I na pierwszy rzut oka wszystkie ustawienia wydają się być ok, ale w pozostałych ustawieniach mamy odznaczoną funkcję NFC. Musimy dać accept. Czy ten problem zniknie? Sprawdźmy. Trwa łączenie. Cały czas trwa łączenie. Klikamy Cancel, anuluj. Przechodzimy w kolejne ustawienia aplikacji. Jak widzimy, Change Wi-Fi Connection. Damy Accept. Z dalszych ustawień tutaj już myślę, że nic nam nie będzie potrzebne. Korzystamy znowu z slotu NFC. Teraz jakby szybciej telefon nawiązuje połączenie z aparatem. Znalazł sieć, odnalazł nasz aparat i mamy nasze ustawienia aparatu.
A więc jest to najczęściej występujący problem, to nasze ustawienia w aparacie i w telefonie. Są to rzeczy, które myślę, że na początku już powinieneś sobie pozmieniać, aby cieszyć się z tej aplikacji. A więc zaznaczamy NFC do Accept i Change Wi-Fi Connection Accept. Change Bluetooth Connection też, jeżeli mamy aparat ze zdalną funkcją łączenia z telefonem poprzez Bluetooth.
Dzięki, że dotrwałeś do końca i zgadzasz się z moją tezą, że Camera Connect jest świetną aplikacją do zdalnego wyzwalania aparatu fotograficznego. Mam też nadzieję, że zasubskrybujesz mój kanał i dasz też wyraz, że moje filmy są fajne. Czekam na Twoje komentarze i jestem do Twojej dyspozycji. Pozdrawiam, Tomek Dziedzic.